10. rządek od dowiązanej nitki. No i jesteśmy w tej samej szerokości, a kolejny rządek będziemy już zmniejszały. 3 krateczki puste, jedna pełna, 2, 4, 6, 8, 10, 12 pustych, no i dwie pełne. Dalej 2, 4, 6, 8 krateczek pustych, jedna pełna. Więc tak wygląda prawa strona. Po środku kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 32 wyszły krateczki. No i dalej 3 pełne, jedna pusta, 3 pełne, 5 kratek pustych, 2 pełne, 2 puste. I dalej 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta, 2 pełne, jedna pusta, jedna krateczka pełna i tu mamy 8 kratek pustych. <clears throat> Jedna pełna i na samym końcu 6 krateczek pustych. Także o, tak wygląda ta lewa strona. Można sobie porównać. O, i kolejny tulipanek, bo to chyba są tulipanki, już się też wyłania. O, także tak to wygląda na razie. 11. rządek od dowiązanej nitki i to już jest ten rządek, gdzie mówiłam właśnie, że zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej i na początek mamy 6 krateczek pustych, jedną pełną, 7 krateczek pustych, jedną pełną, jedną pustą, 3 pełne, czyli 10 słupków, jedną pustą, 2 pełne, czyli 7 słupków, 2 puste, jedną pełną, 5 pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, pusta, 3 pełne, pusta i znowu 3 pełne. Więc tak wygląda prawa strona. Można sobie jeszcze porównać ewentualnie.
Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 9, czyli 29 pustych krateczek. Następnie 3 kratki pełne, 6 pustych, 2 kratki pełne i tutaj mamy 4, 6, 8, 10, 13 pustych, jedna pełna, no i dwie puste. Także tak się ten rządek po lewej stronie przedstawia. No po środku to wiadomo, same kratki puste. O, także wzorek rośnie. 12. rządek od dowiązanej nitki. Jesteśmy w tej samej szerokości. Na razie jeszcze dwa rządki będą w tej szerokości. I mamy tak, dwie krateczki puste, jedna pełna, 14 pustych, jedna pełna, 6 pustych i jedna pełna. Więc tak się prezentuje prawa strona. Po środku mamy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 31 wyszło. Czyli 31 pustych krateczek. Teraz kratki pełne i tutaj mam chyba 7. Zaraz przeliczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zgadza się, czyli 22 słupeczki obok siebie. Jedna kratka pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. 4 puste, pełna, 2 puste. I tutaj jest 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Jedna pusta, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. 7 pustych, jedna pełna i do końca rządku same kratki puste, jest ich 6. Także popatrzmy jeszcze na tą lewą stronę. O, tak się prezentuje wzorek. A i w ogóle wszystkich kwiatków będzie 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Także już wkrótce będziemy miały wykonane. 13. rządek od dowiązanej nitki. W tej samej szerokości. Na początek 6 krateczek pustych. Jedna pełna, 7 krateczek pustych, 3 pełne, jedna pusta i znowu 3 pełne. 3 kratki puste, jedna pełna, 4 kratki puste, I dalej dwie krateczki pełne, jedna pusta, a tutaj chyba jest 5. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 jednak. 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. Następnie kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9 i jedna pełna. Więc dopiero tutaj kończy się wzorek z tej naszej prawej strony, więc jeszcze w razie problemów proszę sobie porównać z ekranem. Teraz tutaj już ta środkowa część jest coraz węższa, jest mniej tych pustych kratek i tym razem mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23. Jedna pełna w tym samym miejscu, 6 pustych, jedna pełna w tym samym miejscu i znowu kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jedna pełna, no i 3 puste. Także ta lewa strona jest łatwiejsza. Jeszcze jeden rządek w tej samej szerokości i już powolutku nam się fajnie połączą te wszystkie motywy kwiatowe. O. 14 rządek od dowiązanej nitki. Powoli mi się już kończy ten kłębuszek, także myślę, że on na pewno nie wystarczy na to koło filetowe. I teraz tak, 4 krateczki puste, pełna, pusta, pełna. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, jedna pełna i tu mamy 7 pustych. I znowu jedna pełna. I to jest cała prawa strona. Cały wzorek z prawej strony. Po środku kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 5 pustych. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, no i jedna pusta. Dalej krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna. 3 puste, 2 pełne i znowu 3 puste.
I następnie krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jest ich znowu 6, czyli 19 słupków obok siebie. Kratki puste 8, jedna pełna i 6 pustych krateczek do końca rządku. I kolejny rządek w tej samej szerokości. Ja chyba źle podałam. Poprzednio chyba się pomyliłam. Mówiłam, że to już jest ostatni rządek. Nie, jeszcze jeden. Będzie 5 tych rządków właśnie w tej samej szerokości i dopiero potem zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. 15. rządek od dowiązanej nitki. Ostatni rządek w tej szerokości. 3 puste. Pełna, pusta, pełna i krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10. Dalej kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. 5 krateczek pustych, jedna pełna, 3 kratki puste, jedna pełna, pusta. I teraz mamy raz, 2, 3, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 6 pustych, no i 2 pełne. I to jest właśnie prawa strona, więc ona jest naprawdę rozbudowana. Podasz mi, Niunia, szydełko, bo mi spadło. Dziękuję. I dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22 wyszły. 22 puste po środku. I później mamy dwie pełne, 6 pustych, jedną pełną i tutaj 2, 4, 6, 8, 10 pustych, jedna pełna i 7 pustych do końca rządku. Także kolejny rządek od razu zaczynamy od zmniejszenia, czyli przechodzimy sobie oczkami ścisłymi od razu na ten sąsiedni słupek, 5 oczek, nawijamy nitkę i od razu nowy słupek. I tak zaczynamy kolejny rządek, ale jeszcze popatrzmy na tą lewą stronę dla porównania.
16 rządek od dowiązanej nitki i tutaj sobie już zmniejszamy w tym rządku o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Na początek 6 krateczek pustych, jedna pełna, 3 puste, 2 pełne, 5 pustych, jedna pełna. I tutaj mamy 7 pustych, no i 2 pełne, czyli 7 słupków obok siebie. I tak się prezentuje lewa strona robótki. Po środku krateczki puste, jest ich coraz mniej, jak panie mogą zauważyć. I tych pustych kratek tu mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Potem są 3 pełne, czyli 10 słupków, 2 puste, 2 pełne, 5 pustych. I przechodzimy dalej. Krateczki pełne mamy 3, później jest jedna kratka pusta i raz, 2, 3, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. 3 puste, 2 pełne, 4 puste i jedna pełna. Dalej troszkę dłuższy fragment krateczek pełnych i pustych, przepraszam, i mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tych pustych wyszło. Jedna pełna w tym samym miejscu co w poprzednim rządku i dwie puste do końca rządku. Jeszcze 3 linijki, nie 4, w tej samej szerokości, w sumie no 4 będą w tej samej szerokości. Ile już mamy kwiatków, bo jak liczyłam na wzorze, było ich 6. Raz, 2, 3, 4, 5. O, i tutaj już zaczynamy szósty, więc już powolutku, powolutku. O, tutaj widać już szósty kwiatuszek. 17. rządek od dowiązanej nitki. Jesteśmy w tej samej szerokości. Dwie kratki puste, jedna pełna. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 pustych. Jedna pełna, 3 puste, pełna, 3 puste. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. 6 pustych, dwie pełne, jedna pusta i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Także tak ta prawa strona się prezentuje. Po środku kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ich wyszło.
Dalej 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i znowu mamy puste. 2, 4, 6, 8 wyszło pustych. Jedna pełna, 4 puste, 2 pełne, 3 puste, jedna pełna i do końca rządku kratki puste, 2, 4, 6, 7 ich wyszło. Więc popatrzmy jeszcze dla porównania na lewą stronę robótki. Jeszcze raz prawa i lewa. No i mamy już 18. rządek od dowiązanej nitki. Na razie w tej samej szerokości i w tej szerokości będzie jeszcze jeden kolejny rządek, czyli bez zmniejszania. Na początek kratki puste i mamy ich tutaj 7. Jedna pełna, 5 pustych, pełna, 2 puste i pełna. Dalej kratki puste, 11 ich wyszło. Dwie krateczki pełne, dwie puste, 3 krateczki pełne, 4 puste, 3 krateczki pełne, 5 pustych. I teraz tutaj mamy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta, dwie pełne, 2, 4, 6, 7. 7 krateczek pustych i 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. 3 kratki puste, jedna pełna, 3 kratki puste, dwie pełne, dwie puste, 3 pełne. No i teraz kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12 ich wyszło. Jedna pełna, no i 3 puste, więc tak naprawdę już mamy po całości wzorek przez cały rządek. Już nie ma tej przerwy takiej. O, to idzie cały czas tak mniej więcej równomiernie. Pojawiają się nowe motywy, więc o, taka sytuacja. Ja tak powolutku chcę jeszcze pokazać dla osób, które nie nadążają bądź chcą sobie sprawdzić. To proszę też na ekran zerknąć. O.
19. rządek od dowiązanej nitki i ja to myślę, że to już będzie chyba połowa, bo wszystkich rządków jest 50, ale one później jak się zmniejszają, no to wiadomo, że nie przeliczymy tak idealnie, ale w sensie połowa tej części od dowiązanej nitki. No i tak, jesteśmy w tej samej szerokości, tak jak mówiłam, kolejny rządek już będziemy zmniejszać. I teraz, więc zaczynamy od 4 pustych krateczek, później jest jedna pełna. 2, 4, 6, 8, 10, 11 pustych krateczek i tu mamy 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta, dwie pełne i taki dłuższy fragmencik kratek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ich wyszło, więc 16 pustych. Dwie pełne, pusta. I tutaj są 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. 3 puste i 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Teraz na przemian dwie puste, dwie pełne, dwie puste. No i dalej. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, pusta, pełna. Dalej mamy 7 krateczek pustych. Jedną pełną, 4 puste. I na przemian. Pełna, pusta, pełna. 6 pustych, pełna. I na samym końcu wyszło 7 krateczek pustych. I teraz jeszcze na spokojnie chcę pokazać cały rządek, żeby sobie można było porównać, skorygować ewentualnie. Można zawsze zastopować ekran. Można też sobie zapisywać te wszystkie wyliczenia, to też powinno ułatwić. O, tak to wygląda.